Kosmos zaczyna się zaledwie 100 km nad Ziemią. Jednak cząsteczki atmosfery mogą sięgać nawet 10 tysięcy kilometrów. Atmosfera nie ma jednej, wyraźnie określonej granicy wysokości, ponieważ stopniowo przechodzi w przestrzeń kosmiczną. Najniżej mamy troposferę sięgającą 12 km, gdzie latają samoloty i występują zjawiska pogodowe. Wyżej do 50 km znajduje się stratosfera z warstwą ozonową, która chroni nas przed promieniowaniem słonecznym. W mezosferze do 85 km spala się większość meteorytów, natomiast na wysokości 100 km wyznaczono umownie granicę kosmosu, tak zwaną linię Kármána. W termosferze sięgającej 600 km orbituje Międzynarodowa Stacja Kosmiczna, dokładnie 400 km nad Ziemią. Na samym końcu egzosfera stopniowo przechodzi w przestrzeń kosmiczną, aż całkowicie zanika 10 tysięcy kilometrów od Ziemi, choć jej cząstki można wykryć znacznie dalej. Odkrywaj niesamowity świat.